Wielkie porwanie małego głoda. Maf, co to ma znaczyć? Lecisz sobie w serek. Sama wspominałaś, że lubisz swojego głodka. Mówiłaś do mnie głodzie bejbe albo Rajanie głodingu, a ja do ciebie mafinko. Co to za głodne kawałki były? Spędziliśmy ze sobą tyle czasu, moja głodzinko. Niestety nie byłaś mi wierna. Mogłem pokolorować twój świat na żółto i na zielono, a ty wybrałaś Danio Ekstra. Przynajmniej Honey i Kajmel są jeszcze głodne wrażeń, prawda dziewczyny? Byłaś mi taka bliska, nawet cztery kolejne mi ciebie nie zastąpią. Chociaż gdzie blogerek sześć, tam nie ma co jeść. Mia ha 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 ha.